Witajcie. Witajcie na kanale Studio Opatów. Troszkę dzisiaj tak zrobimy z podróży. Chciałem na szybko się ustosunkować do pewnego wydarzenia dzisiaj, dosyć pozytywnego. Otóż dzisiaj miał miejsce kolejny protest rolników w naszym powiecie, konkretnie we Włostowie, na którym dziś pojawili się panowie starosta Tomasz Staniek, jak i pan burmistrz Grzegorz Gajewski. Bardzo fajnie, może troszeczkę tak polowa i spontaniczna akcja, ale nie można się przyczepiać. Na tym spotkaniu zarówno rolnicy przedstawili swoje postulaty, swoje problemy, starali się przedstawić, jak i swoje zdanie na ten temat przedstawili panowie starosta i pan starosta i pan burmistrz. Bardzo fajnie, bardzo pozytywnie. Oczywiście popieram z jednym małym wyjątkiem. Jeżeli ktoś mówi, że nie wyszedł wcześniej lub nie zareagował lub nie porozmawiał z kimś, kto protestuje tylko dlatego, że nie był zaproszony, no to panowie, to nie są urodziny u cioci. Tu nie zapraszamy na wódkę. Tu jest problem, a wy jako gospodarze gminy, gospodarze powiatu, no to przepraszam, ale powinniście nie czekać, że was się zaprosi. Tylko jest problem, wychodzicie panowie, o co chodzi, co się dzieje, jak możemy wam pomóc. Ja to tak widzę przynajmniej. Tyle mojej uwagi krytycznej. Co mogę jeszcze dalej powiedzieć na temat tego spotkania? No cóż, panowie, pan starosta, pan burmistrz zaproponowali rozwiązanie, aby rolnicy spisali swoje postulaty i zaproszą jakiegoś kogoś, jakiegoś parlamentarzystę. Jeśli mogę wtrącić uwagę, panowie rolnicy, nie gódźcie się na takie rozwiązania. Nie zaprosić i czekać za tydzień, za miesiąc, po świętach. Nie, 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 nie. Wybrać reprezentację. Dużą, większą, busa, autobus, kilka, można się złożyć, wynająć, nie ma problemu. I jechać tam, gdzie ten odpowiedzialny, czy ktoś, kto może pomóc rozwiązać ten problem, gdzie on jest. Umówić się z nim oczywiście legalnie, wszystko, żeby było bez żadnych niedomówień.
I nie za 3 tygodnie, nie za miesiąc, tylko w przyszłym tygodniu. Bo odwlekanie tej sprawy, rozciąganie i rozwarstwianie tego problemu nie pomoże nikomu, a na pewno nie rolnikom. Zobaczcie już, co zrobili, gdy wyszli na ulicę przedsiębiorcy, wyszli na ulicę rolnicy. Zaczęło się robić gorąco pod stołkami. Co wyskoczyło? Wyskoczył problem aborcji. Protesty, marsze aborcyjne. Ja nie będę teraz wnikał, czy są różne aspekty, są różne zdania. Nieważne, nie wnikajmy w to teraz, nie czas na to. Moim zdaniem rząd wyciągnął sprawę aborcji w tym momencie dlatego z tego samego powodu, dla którego wyciągnął tą samą sprawę w roku 2018, gdy protestowała służba zdrowia. Co za niezwykły zbieg okoliczności. Moim zdaniem takie perfidne zachowanie dyskwalifikuje ten rząd całkowicie. Nieważne, czy ktoś popiera aborcję, nie popiera, nie o to chodzi. Zagrywanie takimi akcjami, bo to była perfidna zagrywka. To była perfidna zagrywka. Divide et impera. Dziel i rządź. Skłócić, podzielić. Zobaczcie, że nikt nie rozmawia o protestach rolników, tylko wszyscy się żrą o aborcji. Tak więc rolnicy, nie dajcie się odsuwać. Jak to ktoś ładnie powiedział, odsuwać na boczny plan. Bo rolnictwo to jest podstawa. Spotkaliście się na cukrowni. Cukrownia przez ponad, jak to pan starosta słusznie zauważył, przez ponad 100 lat funkcjonowała. Jeszcze ja pamiętam, jadłem cukier z tej cukrowni. Jak byłem mały, pamiętam. Gdzie mamy cukrownię, mamy garstkę ruin, komin, na którym jest kilka nadajników. Nieważne. Zniszczony mamy przemysł, albo go nie mamy we własnych rękach, a rolnicy i gospodarstwa rolne to jest jeszcze ostatnia gałąź przemysłu, która jest w polskich rękach. Więc nie wiem, komu zależy na zniszczenie ostatnich właścicieli czegokolwiek w tym kraju. Grubo się domyślam, ale zachowam to na inną okazję. Tak więc powiem tak. Panowie, panie starosto, panie burmistrzu, nie można czekać na zaproszenia, nie można czekać, aż ktoś się zgłosi, jeśli jest widoczny problem. Jest widoczny problem, wy wychodzicie do nich. Pytacie się, o co chodzi, próbujecie go rozwiązać. Od tego jesteście i dlatego was wybraliśmy. Jesteście dla nas, jak to widniało na ulotkach wyborczych.
Tylko właśnie no to czasem wymaga trochę wysiłku i poświęceń. Ja nie mówię, że powiat opatowski, teraz władze powiatu są tragiczne. Nie mogę powiedzieć. Jest lepiej na pewno. Po pierwsze, na pewno jest lepiej dlatego, że zarówno Urząd Miasta i Gminy, jak i starostwo nie prowadzą jakiejś głupiej konkurencji, a starają się współpracować między sobą. Jak to na przykład mieliśmy do czynienia przy poprzednim staroście, gdy no, można było powiedzieć, że te dwa urzędy szarpały się między sobą zamiast się dogadywać. Teraz mamy współpracę pełna piona. Ale no niestety jest problem, trzeba go próbować rozwiązać, nie czekać na zaproszenia. Co bym tu mógł jeszcze powiedzieć? Jeśli chodzi o poruszanie się traktorów po ulicach i utrudnieniach z tym związanych, nie mówię o protestach, tylko o poruszaniu się na przykład przy okazji prac polowych. Myślę, że w powiecie czy ogólnie w gminie można by zrobić tablice, które by informowały. Są tablice, które informują o remontach, o wykoszeniach poboczy. Zrobić tablice, które by informowały w okresach takich jak żniwa czy wykopki o poruszających się maszynach rolniczych, o poruszających się traktorach. Coś w tym stylu. Nie wiem, czy to pomoże. Może troszkę zadziała na wyobraźnię. Może troszkę kierowcy spuszczą nogę z gazu i będą mieli więcej wyrozumiałości dla rolników. Gdyż no niestety teraz to różnie to bywa. No. Może tragedii nie ma, ale też nie jest kolorowo. A no niestety, jak rolnicy nie będą produkować, nie będą zarabiać. Nie będą zarabiać, poupadają. Poupadają, zostanie nam tylko żarcie tej, no nie powiem jedzenia, żarcie tych produktów, które oferują nam duże sklepy obcych marek. Myślę, że teraz te ceny są tych produktów przystępne, ale jak nie będą miały konkurencji w postaci polskiego rolnika, to i te ceny pójdą w górę. A na zdrowiu nam się to odbije na pewno. Tak więc myślę, że sprawa rolnictwa w Polsce jest sprawą kluczową na chwilę obecną i nie można tego rozmydlać, nie można tego rozbijać na inne problemy, nie można tego bagatelizować, mówić, że a nie wiedziałem, nie zaprosili. To jest protest oddolny, czyli dotyka problemów nas na dole.
Ktoś na górze powinien to załatwić. A jak nie, to znaczy, że nieodpowiednią osobą jest tam na górze. I to się tyczy wszystkich, no, nie tylko na wiejskiej, to się tyczy wszystkich urzędników. Od powiatu, od starostwa, od wojewódzkich, no każdy urzędnik powinien wziąć to do serca. Nie czekać na zaproszenie. Jeśli chodzi o to. No cóż, więcej, cóż mogę powiedzieć. Rolnicy, trzymajcie się, nie dajcie się. Nie możecie się dać, bo nie możecie i koniec. No, cóż tu wymyślać. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Nie będę tu rozciągał więcej tego filmu. Mam nadzieję, że nie pousypiałem Was. Mam nadzieję, że kogoś zainteresowałem. Jeśli tak, to lajkujcie, subujcie, oglądajcie. Siema, pozdrawiam, cześć.